Hej wam wszystkim, z tej strony Katzi!
I Drakei za kamerą.
Witajcie w mojej kuchni.
Mam tu towar z wyższej półki.
Postanowiliśmy, żeby trochę odświeżyć i w ogóle to zrobimy w naszej nowej kuchni prywatnej, gdzie nikogo innego nie ma. Zrobimy taką, nie wiem, może miniserię, a może jeden odcinek Katzi gotuje.
Wszystko zależy od waszego przyjęcia tego materiału i od tego.
Oczywiście nie będę wam pokazywać, jak robić, nie wiem, schabowe czy coś takiego, nie wiem, jak będziecie taki.
Ale co, jeśli będziemy robić coś ciekawszego na obiad, to no, może.
A dzisiaj w kuchni będzie qurrito. Z kurczakiem w panierce, z warzywami i na sosie barbecue. No i z serem oczywiście.
Zaraz pokażemy wszystkie produkty.
Tak, myślę, że możemy pokazać wszystkie produkty.
Podejść do ciebie? Czy...
To mamy tak. Tutaj mamy rzeczy do panierki, to będzie za chwilę. Tu mamy trochę przypraw. Mam akurat przyprawę meksykańską. Kiedy jej nie mam, to mieszam chili, kurczaka, trochę ziół, jakiejś bazylii i tak dalej. Oprócz tego mam jeszcze paprykę, sól, pieprz i czosnek granulowany. I dodatkowo miałam w szafce cebulkę z USA i stwierdziłam, że trochę nią posypię już samo qurrito, bo ja nie lubię zwykłej cebuli. Mamy placki do tortilli, wzięliśmy akurat wieloziarniste, whatever jakie generalnie. To moja herbata, którą nie wiem, odłożę może. Mamy kukurydzę dla Drakeja, ja nie lubię kukurydzy, więc robię bez, ale z kukurydzą jest bardziej meksykańsko. Mamy ser, ogólnie mamy goudę, po prostu mieliśmy taki w lodówce i musimy go zużyć, dlatego wzięliśmy tylko goudę. Najlepiej się nadaje mieszanka goudy i mimolette, to jest taki pomarańczowy ogólnie bardzo ser. Jak nam braknie, to Drakei będzie po niego szedł do sklepu pewnie. Ale na razie chcemy po prostu...
Podczas cięcia oczywiście.
Tak, chcemy zużyć ten w plastrach, no bo wiadomo, nie będziemy kupować sera, a ten się zepsuje w międzyczasie. Najlepsze jest oczywiście w kostce, żeby go zetrzeć po prostu. Pierś z kurczaka, sos barbecue. Mamy tutaj generalnie ostry sos barbecue, ale nada się każdy. My po prostu lubimy ostry i taki był w sklepie. Mamy paprykę, tutaj mam jeszcze napoczętą paprykę z poprzedniego dania, więc pewnie też ją zużyjemy. I my dodatkowo dajemy sobie pomidorki koktajlowe, bo jakoś tak fajnie, nie wiem, orzeźwiają jeszcze dodatkowo. I to będą wszystkie składniki, które nam będą chyba potrzebne. Tak mi się wydaje. Więc tak, generalnie przejdziemy do krojenia składników. Ser normalnie właśnie trzeba zetrzeć, ja go pokroję tam w kostkę. Piersi będziemy kroić na takie paseczki, pokażę Wam potem jakie. Paprykę na małe paski, a pomidorki na ćwiartki chyba, albo na połówki. Więc chyba ruszamy do krojenia i pojawimy się za chwilę, jak pokroimy.
Yes.
Ja oczywiście no, nie będę tego robić przy Was, bo ja z mięsa wykrajam wszystko absolutnie, co mi się nie podoba, więc to trochę potrwa.
W sensie ja wrócę do pokoju za 15 minut prawdopodobnie.
Żeby.
No cóż, tak więc...
Ruszamy do dzieła i magiczne cięcie, jak się robi cięcie.
Klaśnij!
Klap!
I Katzi właśnie kończy obrabiać mięso.
Tak, właśnie kończę.
Pochwal się swoim idealnie pociętym mięsem.
Nie, nie jest idealnie pocięte, każdy jest na inne, ale jest mniej więcej w paski, no i ma wycięte Wszystkie dziwne rzeczy, co mnie mega brzydzi w mięsie, więc no właśnie dlatego jest takie nieregularne, bo po prostu ja je tnę tak, że wycinam jakieś tam rzeczy w środku i dlatego po prostu ono tak wygląda, ale tak mniej więcej na takie paski pi razy oko. Paski, kostkę, raczej takie większe kawałki.
Teraz przejdziemy kawałek dalej do stanowiska.
Dlatego płuczę ręce z mięsa.
Tak, do stanowiska papryki. A więc tak, ten szajs skroiłem ja. Nie odciąłem sobie palców.
Ja za to miałam bardzo ostry nóż i gdyby nie paznokcie, to...
Teraz Katzi pokażę, jak profesjonalnie kroić paprykę. Nie tak jak ja.
A, już wiem, dlaczego ci się tak średnio kroiło. Ten nóż nie jest super ostry ogólnie.
To wiele wyjaśnia.
Tak, paprykę na takie mniej więcej paseczki. To jest trochę grubo, że setnego. Z papryką już nic nie będziemy robić, nie będziemy jej gotować ani nic, więc takie paseczki, żeby, nie wiem, wygodnie się mniej więcej jadło. Więc takie małe paski. Nie, może nie w kostkę jakąś super drobną, tylko taką paprykę gdzieś mniej więcej na 3. Ja teraz nie mogę się oprzeć i poprawiam po drakeju.
Po mnie nie trzeba poprawiać.
Ok. I chyba tyle papryki nam wystarczy, tak mi się wydaje.
Okej, kolejny krok więc.
Tak, kolejny krok to dokroić pomidory, ale wezmę chyba jakąś osobną miseczkę na pomidory. Tak, mam osobną deskę na mięso i na warzywa, bo jednak, tak jak mówiłam, nie będę tych warzyw smażyć, więc nie chcę, żeby miały kontakt z surowym mięsem. Dlatego mamy osobną deskę. Pomidory muszę najpierw umyć. Paprykę oczywiście też umyłam, zanim zaczęliśmy ją kroić. Wiem. Czemu wjeżdżasz mi do zlewu, aż mi pomidor spadł?
Ładne zbliżenie.
Na zlew ze szmatą i z łyżką. Mam ogólnie nóż do pomidorów, więc sobie z niego skorzystam. Myślę, że na czwórki będzie ok, na takie ćwierteczki.
Okej.
I właśnie wzięłam zwykłe czerwone i żółte pomidorki koktajlowe. Nikt tego nie będzie widział, ale nie, w moim umyśle będzie bardziej kolorowo.
No tak, bo qurrito to sprawa zamknięta.
Tak. Ale będziemy mieli świadomość, że są kolorowe, nie?
Rozumiem.
No i myślę, że dokroję jeszcze trochę tych pomidorków i wrócimy za chwilę. Tak, umyłam sobie deskę i mój super ładny nóż, który ma teksturę jak, nie wiem, japoński miecz. I my sobie pokroimy właśnie ser.
Tak jak mówię, jak macie po prostu kupić, to kupcie lepiej w kostce i po prostu go zetrzyjcie, no chyba że nie macie tarki, no to można, mamy w plastrach, więc go po prostu skroję za chwilę w drobną kostkę.
Okej. I to tyle?
Tak.
I tak oto Katzi kroi ser.
Tak, który mi się nieco rozpada, ale
Jest pokrojony na plasterki, teraz jest skrojony na kosteczkę.
jest pokrojony na plasterki, na paski i nie wiem, teraz na taką drobną kostkę, która się ładnie powinna w miarę roztopić.
Na filmiku wygląda jak cebula.
Serio?
Tak.
No cóż, to ser. Tak, mamy posiekany ser, naprawdę zróbcie sobie tą przysługę i kupcie i zetrzyjcie go na tarce, bo mnie już ręka boli od krojenia go. Ale tak, mamy go. I teraz, kiedy mamy już wszystko gotowe, to jest w ogóle nasz śmietnik, który mogę lipnąć do śmietnika. Kiedy mamy wszystko gotowe, to czas się wziąć za mięso. Tu jest nasza magiczna szafeczka, z której ja wyciągnę jeszcze rzecz. To możemy odłożyć, to też. Co?
Tyle misek.
Tyle misek, tak.
A to jeszcze nie koniec.
A to już będziemy mogli schować do lodówki. Nie. Teraz tak, przyprawienie mięsa. Standardowo sól, trochę pieprzu, ale nie daję dużo, bo moja przyprawa jest bardzo ostra. Ja dosyć dużo daję czosnku. Używam tego, no bo nie chcę, żeby mi się potem gdzieś w panierce jakby całe kawałki czosnku poniewierały.
Papryka.
Tak, papryka słodka. I moja przyprawa meksykańska. Mam akurat do burrito, ale kupiłam te przyprawy, cały zestaw w Biedronce i mają faktycznie taki po prostu fajny, ostry, meksykański posmak przypraw, więc jakby używam ich po prostu do czegoś meksykańskiego, niezależnie, że jest do burrito. Nasze bardzo ładne, zdobione łyżki.
Prezent po babci Katzi.
Martwej prababci, tak.
Tak. Pasują do mikrofali.
Po martwym wujku Drakeja.
Dokładnie. A, wybaczcie dziwne dźwięki w tle, nasza lodówka się wtrąca w nagranie.
Tak, włączyła się.
Tak.
Ja mieszam to na razie tak o same z przyprawami, nie dodaję żadnego oleju, bo po prostu moja pierś była mokra i chcę zobaczyć, ile wciągnąć przyprawę. Trochę zabrzmiało dziwnie, że moja pierś była mokra.
Nie, ja to powiedziałem wyjątkowo.
Więc tak przyprawię trochę tego kurczaka tak o. Postaram się to jakoś wymieszać. Dodam jeszcze trochę soli, bo ja zawsze nie dosalam mięsa, bo nigdy nie mam wyczucia. Dobra. I...
Podczas mieszania ja mogę dorzucić, że tak, zmieniło się oświetlenie, bo włączyliśmy światło w pokoju, bo wszystko było bardzo ciemne.
A, tak. Widzę teraz, że mogę jeszcze trochę dorzucić przypraw.
I tak, zaczynamy od właśnie przyprawienia mięsa, rozmieszania go i tak dalej. Mięso najlepiej, żeby było mniej więcej w temperaturze pokojowej, bo wtedy się po prostu lepiej smaży niż jak jest takie świeżo wyjęte z lodówki. Można je zostawić w tych przyprawach jeszcze na trochę, ja zwykle nie mam na to po prostu czasu, więc robię od razu. I tak, mięso obtaczamy w paru rzeczach można obtoczyć. Można je obtoczyć po prostu w jajku, będziemy je zaraz w panierce obtaczać, więc można najpierw w jajku, może być to mleko, albo można zrobić jak ja, co podchwyciłam z przepisu na koreańskiego kurczaka smażonego na głębokim oleju. Tu mam generalnie mieszankę mąki zwykłej, mąki kukurydzianej i proszku do pieczenia, którą zrobiłam po prostu sama w domu. Może być to też gotowa mieszanka do właśnie panierka do na przykład kurczaka koreańskiego, ale że u nas takiej nigdzie nie widziałam, to zrobiłam ją sama. I użyję jej jako mojej mokrej bazy, do której będzie przyklejać się bułka po prostu. Mam wodę przefiltrowaną, więc jej użyję, mam pod ręką. Może być to właśnie po prostu generalnie jajko z dodatkiem soli i pieprzu. Ale ja jako, że mam tą, nie wiem, panierkę, mieszankę, to użyję jej, bo po prostu, nie wiem, lepiej się to będzie trochę trzymać, ale na jajku też będzie w porządku.
Mieszankę.
Zaraz pokażę, do czego zmierzam ogólnie. Nie będę robić może za gęstego, bo do kurczaka koreańskiego musi być trochę bardziej gęste, ale dosypię jeszcze odrobinę. No dobra, powinno być ok. Spróbuję może najpierw na jakiejś mniejszej porcji, jak to wyjdzie, bo jednak kurczaka właśnie po koreańsku obtacza się w tym też w takiej mieszance złożonej głównie z mąki, po prostu bez bułki tartej, więc ona się dosyć dobrze oblepia. Nie wiem, jak będzie to z bułką tartą, bo jeszcze tego nie próbowałam, bo dawno nie robiłam nic po prostu z bułką tartą, ale zaraz zobaczymy, jak to zadziała. Przełożę sobie najpierw na początek część kurczaka, żeby dobrze go oblepić. No, kurczaku. Obleję go odrobiną mojej mokrej zalewy albo po prostu jajka. Można po prostu obtoczyć każdy kawałek w jajku, bo jajko jest jednak dosyć ciągnące, a to jest bardziej mokre. Więc możecie albo zanurzyć go w mleku, albo obtoczyć każdy kawałek w jajku. Chodzi o to, żeby było po prostu obtoczone w wilgotnym. Tak, i kolejny sposób, żeby nie obtaczać tego ręcznie. Zobaczymy, jak wyjdzie. Mam czysty pojemnik plastikowy.
To jest zwykła, najzwyklejsza bułka tarta. I dodaję do niej trochę mąki kukurydzianej dla lepszej, nie wiem, chrupkości. Akurat mam pod ręką, więc lubię dodać do, nie wiem, dosłownie do kotletów nawet dodaję trochę tej mąki kukurydzianej, żeby było bardziej chrupkie.
Extra crunch.
Ekstra crunch, tak. Wymieszam to najpierw. Okej. Do samej panierki też można dodać nieco papryki albo nieco przypraw, ale ja dosyć mocno przyprawiałam kurczaka, więc sobie odpuszczę, bo potem pewnie tą panierkę wykorzystam jeszcze do czegoś innego. Mąka mi się tutaj trochę zbryliła, więc po prostu zrobię to ręcznie.
Komentarz kamerzysty. To jest ten moment w gotowaniu, kiedy zaczynają się tutaj unosić zapachy i zaczynam być głodny. To jest ten moment w gotowaniu już.
A jeszcze trochę przed nami.
No właśnie.
Dobra, i teraz tak, bierzemy tego kurczaka. Najlepiej tak, żeby się póki co nie dotykał. Można go przyłożyć łyżką, ale sobie to ręką będzie szybciej, bo z łyżki mi zaraz spadnie pewnie.
Umyliśmy ręce przed gotowaniem.
No to oczywista oczywistość, o której nie wspominałam. Trzeba umyć łapki i blat. I no.
Chyba że to lubicie.
No chyba, że to lubicie, ja nie, jakby, no, nic nie mówię. Dobra, powiedzmy, że się nie dotykam, muszę opłukać ręce, bo się cała leje. Zresztą no właśnie, ja w kuchni ręce myję tak 40 razy, jak coś gotuję. I teraz czas na zatańczenie dla was pieśni mojego ludu po prostu. Zobaczmy, jak to się opanierowało. Satysfakcjonująco. Jest całkiem ładnie opanierowane. Nie można jeszcze, jak już tutaj jest, jest suche, więc nie ubrudzicie rąk. Więc można jeszcze, o, powciskać trochę tą bułkę kurczaka.
Początkowo, gdy zaczynaliśmy w ogóle kombinować z robieniem qurrito, to każdy kawałek mięsa obtaczaliśmy ręcznie. Robienie tego zajmowało bardzo długo.
Tak jest zdecydowanie <laughs> szybciej.
A efekt ten sam.
Tak. I teraz tak naprawdę powinnam mieć już przygotowany olej, ale go nie mam, bo zapomniałam. Więc wracam do Was za chwilę. Olej nagrzałam go po prostu w garnku, bo nie mamy frytownicy, więc jak macie frytownicę, to polecam frytownicę. Jak nie, no to mamy nagrzany olej w garnku. Żeby sprawdzić ogólnie, czy jest wystarczająco ciepły, wystarczy wrzucić trochę bułki tartej, jak ona po około, nie wiem, 3 między 5 sekundami powiedzmy wypływa i zaczyna się tak prażyć, to będzie ok. Tak mniej więcej. Możecie też po prostu wsadzić kurczaka i zobaczyć.
Albo palec.
Nie.
To był żart, YouTubie, nie zawieszę mi kanału.
Oczywiście, kiedy wrzucamy kurczaka, to temperatura oleju się nieco obniża. Ale ja ją troszkę skręcę, bo dałam na bardzo mocny gaz, żeby mi się zaraz ten kurczak nie zaczął palić, bo jednak nie może się spiec za bardzo panierka, a musi się dobrze upiec w środku, wrzucamy surowego kurczaka. Można panierować też dwa razy, ale jako że my użyliśmy tej mieszanki i panierujemy w ten sposób, a musielibyśmy to zrobić ręcznie, to ograniczyliśmy się do jednego razu.
O!
I tak, smażymy przez kurczaka, aż stanie się złoty. Ja się oblam olejem. Na szczęście mam chyba naturalną odporność po moim tacie, nie powinno mi nic być, tak jak niektórzy oparzyli się piekarnikiem. Przygotowałam sobie głęboki talerz z wyłożony kilkoma warstwami papieru, żeby odsączyć po prostu ten tłuszcz i ja mam łapki. O, łapki. Można też użyć po prostu dwóch widelców, ale no, jak mam te łapki, to jest wygodniej. I tak czekamy przez chwilę, aż kurczak nam się usmaży, ale się głośno zrobiło, nie?
Strasznie głośno.
A ja w tym czasie opanieruję resztę kurczaka. Więc chyba zrobimy cięcie, aż usmażę całego i wrócimy do usmażonego kurczaka. Ewentualnie przy ostatniej porcji pokażę, jak go wyjmować. Wyciągam kurczaka, pierwszą porcję. Chodzi o to, żeby był taki złoto po prostu brązowy. Jeśli nie jesteście pewni, to możecie go po prostu rozciąć. O, skórka jest super crunch. Żeby nie był surowy w środku, ten jest dopieczony. Jest super chrupiący z tego, co czuję. Jednak ta koreańska panierka generalnie dużo daje, nawet jeśli obtacza się go potem w bułce tartej. Nie wiem, może kiedyś pokażę, jak robimy kurczaka w tej panierce, aczkolwiek jeśli chodzi o samą panierkę, jest to po prostu mąka pszenna z mąką kukurydzianą 1 do 1 i do tego jest około łyżeczki proszku do pieczenia na szklankę, więc ja daję szklankę mąki zwykłej, szklankę kukurydzianej i około łyżeczki proszku do pieczenia.
Jeśli macie jakiekolwiek pytania na temat przepisu, pytajcie w komentarzach. Katzi tam będzie i będzie odpowiadać.
Chyba że akurat będę jeść.
Chyba że akurat będzie jeść. Albo nie będzie się chciało.
Tak. No i my lecimy do kolejnych porcji i widzimy się, jak będziemy mieli usmażone chyba wszystko.
Jesteśmy.
Mamy całą miskę super crispy kurczaka. Jest jakby tak super chrupiący, nie wiem, powiedzmy panierka w panierce i w ogóle chrupiące.
Mięcho!
Super pyszne. Ja zażarłam już połowę.
Drugą połowę zażarłem ja. Tak, nasz syf wcześniej zmienił się w stację zawijającą wrapy.
Tak.
Otworzyć ci to? Czy dasz sobie radę?
Możesz mi to otworzyć, bo mam trochę...
Przejmij kamerę.
Przejmuję kamerę. Mam trochę długie paznokcie i nie chcę ich sobie połamać. Nie odrywaj całkiem, Drakei robi to kuźwa za każdym razem. Ach, jeszcze żeś to wygiął całkiem po prostu.
<laughs> Dlatego to twoja kuchnia, a nie moja.
Bo kukurydzę trzeba przed użyciem trochę odsączyć, ale będziesz żar mokrą, ponieważ nie mogę jej odsączyć, bo wyrwałeś zawleczkę. Więc będziesz żar mokrą.
Twoja wina. Zawsze ci mówię, żebyś zostawiał. Dobra, więc tak, mamy sos. Ja jem swoje włosy. I trochę jak z pizzą w sumie. Tylko że smarujemy sosem barbecue. Ja już ujebałam blat.
Spokojnie, ja sprzątam w tej kuchni.
Polecam kupienie większej ilości sosu barbecue, bo wydaje się, nie wiem, jak robimy z twoimi rodzicami, to twojej mamie zawsze się wydaje, że jedna mała buteleczka wystarczy, a potem kończy się tak, że no nie wystarcza.
Mamy dwie buteleczki na szczęście.
Tak, no i ta jest duża, no i chcemy nawilżyć po prostu jednak tą tortillę, nie chcemy, żeby była za bardzo sucha, no bo potem będzie taka w tym miejscu po prostu bez smaku, więc lepiej dobrze gdzieś tam nałożyć. Ja już włączę patelnię.
Ja w ogóle pochodzę z domu, gdzie tego typu technologia jak podpalanie gazu to nie istniało. Przekręcało się i gaz się pojawiał.
No ta kuchenka ma ten, jest zepsuta po prostu. Dobra, patelnia niech się powoli grzeje, ma być trochę ciepła po prostu, więc zostawiam na najmniejszym gazie.
Więc
I tak, kładziemy teraz, jak już mamy to, ja sobie gdzieś, nie wiem, oprę tę łyżkę na blacie. Teraz sypiemy trochę serem. Ja tylko staram się ten ser gdzieś tam trochę rozdzielać między palcami, no bo u nas to są jednak pokrojone z kostki, jak macie tarty, to jest łatwiej. Właśnie tak jak mówiłam, jeśli i tak idziecie kupić specjalnie ser, to w sumie fajnie jest kupić mieszankę Goudy i mimolette, bo on się tak fajnie rozpuszcza. Ale no, my mamy tylko Goudę, którą przykładaliśmy dwa razy z misek, bo mi się nie mieściła. Więc no. Ogólnie też jak na przykład zostanie Wam starty ser, to możecie go śmiało zamrozić, najlepiej właśnie w formie startej i potem użyć na przykład do jakiejś zapiekanki, albo nie wiem, do tostów, albo do sosu, więc no,
albo zjeść z miski po prostu.
taki tip. My lubimy ser, więc sypię tak raczej z sercem.
Z tej perspektywy dosłownie wygląda jak pizza.
Tak, trochę tak.
Dosłownie.
Okej, i teraz tak, rzucam się serem, bierzemy kurczaka, wezmę już tego i układamy to na połowie. Ilość składników oczywiście wedle uznania. Jeśli chcecie coś dorzucić, na przykład surową cebulę albo nie wiem, fasolę na przykład, bo lubicie, to oczywiście można, groszek tak średnio pasuje chyba, ale oczywiście można, jeśli ktoś chce.
Albo groszek.
Więc można dorzucić. Zrobię wersję najpierw dla Ciebie z kukurydzą, więc no.
Dziękuję.
Układamy sobie kurczaka, tak w połówce, ja daję go właśnie dosyć sporo. Gdzieś tam pomiędzy trochę papryki.
Nie odliczam nic i nie zważam i tak dalej. Zawsze robię w kuchni wszystko po prostu tak o na oko. Więc nie powiem wam, ile wsypałam przypraw, <laughs> bo też robię to, no, robię to dosłownie na czuja, sypię po prostu i tyle.
Widzieliście, ile wsypała.
Więc
To jest fascynujące, że jak otwiera się jakikolwiek przepis w internecie, ma się zawsze te bardzo dokładne wymierniki, czego ile sypać. I ja nie wiem, patrzę, jak ty gotujesz i przez całe życie patrzyłem, jak moja mama gotuje i sypie się wszystkiego na oko i zawsze wychodzi dobre, więc jakby...
mi bardzo często, jak gotowałam dla siebie szybko, zdarzało się, że gotowałam całe danie, nie próbując go <laughs> ani razu i orientowałam się o tym, jak już je miałam na talerzu. I no, zazwyczaj było dobre, ewentualnie czasem muszę dosolić, bo ja bardzo ostrożnie sypię solą, więc ewentualnie trzeba dosolić, ale to można zawsze zrobić po. Dobra, posypałam je kukurydzą,
Bo to dla mnie.
bo to było dla...
Pomidorki dodać w międzyczasie.
Tak, dałam też pomidorki, posypałam kukurydzą. Można jeszcze właśnie na brzegi dołożyć troszkę sera, żeby ono łatwiej...
Ponieważ to głównie brzegi mam się skleić.
Tak, żeby ładnie się skleiło. Można też tą część sera posypać jakby dopiero później, nie trzeba sypać po całości.
Zamykamy tego bad boya. Wszystko się wysypuje, to jest standard.
No robimy takie trochę na bogato te tortille, bo oczywiście można robić takie bardzo płaskie te qurrito, ale nie, my zazwyczaj robimy takie i do takiego po prostu jestem przyzwyczajona. Nie wiem, jeśli chcemy wydajniejsze, to po prostu mniej składników i one są wtedy bardziej płaskie, na przykład na imprezę i mamy takie bardziej cienkie na przykład.
Wygodne do jedzenia wtedy. Nie żeby to było niewygodne do jedzenia.
Na naszą lekko rozgrzaną patelnię, ja ją troszkę podkręcę teraz, jak już przy niej stoję. W międzyczasie możecie robić oczywiście kolejne, my sobie zrobimy pewnie potem, jak pokażemy wam to. Ten nóż już mogę odłożyć. I tak, bez żadnego oleju, bez żadnego tłuszczu, najlepiej na albo patelni grillowej, albo takiej zwykłej. Dobrze by było, jakby nic za niej nie przywierało, co prawda sucha tortilla nie powinna przywierać, ale wiadomo, bywa różnie, mi się na przykład wysypał już ser, ale moja patelnia jest nieprzywierająca, więc nic się za bardzo nie stanie. Tak, ja jeszcze poszukam jakiegoś noża, żeby to rozkroić. Katzi i jej noże.
Tak. Dzisiaj mieliśmy tą rozmowę o nożach właśnie.
Nie wiem, twoja mama, która też bardzo dużo gotuje, ma, nie wiem, wszystkie noże tępe i w ogóle ma dwa noże, a ja mam chyba, nie wiem, z 8 noży w kuchni i ostrzałkę.
I wszystkich jest strach dotknąć, są tak ostre.
Tak. Ogień nie może być za duży, bo jednak zależy nam na tym, żeby ser się rozpuścił, a w tym czasie nie może się spalić ta tortilla. Moja się dopiero przypieka. Więc trzeba regulować ten ogień, żeby jednak nie był za duży, żeby zdążył się rozpuścić po prostu ten ser od ciepła, a żeby tortilla nie zaczęła się przypalać. Tak ja mam w ogóle wgiętą patelnię dzięki moim poprzednim współlokatorom.
Dzięki, Maciek.
Tak, nie odkupili mi jej i no ja na razie nie za bardzo będę kupować kolejną, bo kosztowała chyba stówę.
Więc korzystam z niej takiej, bo na szczęście nie szkodzi to w niczym w gotowaniu. Tak, ten proces niestety chwilę trwa, no bo zależy nam, żeby ser zaczął się ładnie rozpuszczać.
Wszystko w środku ma się skleić.
Tak, wszystko w środku ma się skleić. Kurczaka robiłam od razu, więc jest dosyć ciepły. Warzywa już też odstały, więc nie są z lodówki. Chodzi o to, żeby wszystko się trochę podgrzało i skleiło ładnie. Okej.
Teraz najzabawniejsza część.
Ups.
Widzicie, jakie to zabawne?
No, ma być właśnie mniej więcej tak przypieczona na dosyć chrupko tortilla. Oczywiście też można zrobić, nie wiem, wersję bez kurczaka, z samymi warzywami, nie wiem, z innym typem mięsa i tak dalej.
Z innym typem mięsa.
My lubimy qurrito po prostu z kurczakiem a la KFC, tak jak spróbowaliśmy właśnie qurrito w KFC pierwszy raz.
Pierwszy raz jedliśmy tak w KFC.
I ja potem, nie wiem, wyczułam, co jest, miałam jakąś w kukurydzę. Wyczułam, co w nim jest i stwierdziłam, że je odtworzę. I no. Tak jakoś wyszło, jesteśmy tutaj.
Jesteśmy tutaj.
Widziałam parę podobnych przepisów, bardziej chodziło głównie o mięso ogólnie. Ale no, jesteśmy teraz tutaj. Ja chcę zajrzeć, czy tutaj już się przypiekło. O, widać, jak się ładnie zaczęło wreszcie sklejać. Tak, ser już się najprawdopodobniej rozpuścił ładnie w środku. Więc ja tylko podkręcę temperaturę, żeby to dopiec. O, dobra.
Zrzucamy na talerz. I czy kroimy to teraz, czy to zostawiamy na moment triumfu na sam koniec?
Myślę, że już tą resztę zrobimy sobie po prostu do obiadu, nie?
Na własną.
Możemy rozkroić.
Dobra, rozkrójmy i zobaczmy to cudo.
Tak, przesunę, bo mamy jakby wgięte. To najlepiej kroić na takie mniej więcej trójkąty, żeby po prostu było tak chwycić i tak się to je średnio wygodnie.
Bo i tak wszystko się wysypuje.
Tak, wszystko się wysypuje. Najlepiej byłoby to kroić w sumie na desce do krojenia, ale
Pokaż ten ciągnący ser.
na razie to mam nierozcięte ciasto. No. Ser się trochę się ciągnie, bo reszty mamy kurczaka, ale trochę się ciągnie, właśnie wszystko.
Pokaż przekrój, o.
Tak, teraz wygląda ładnie.
That's the stuff.
Więc tak, to nasze qurrito. I to w sumie tyle.
I to w sumie tyle. My zrobimy ich jeszcze z 5, ponieważ jesteśmy głodni i
Tak, ja jem jedno takie, drakei je 2 do 3.
4 jak na dobry dzień.
No.
I tak.
Jeśli macie ogólnie też krajelnicę do pizzy, to można to po prostu przeciąć krajelnicą do pizzy, nie trzeba się bawić z nożem. To jest to chyba tyle od nas, nie wiem. Mam nadzieję, że wam się podobała ta nowinka.
Tak jest.
Ja jestem już głodna i ślinię się na to qurrito.
Ja staram się nie dyszeć wrednie w mikrofon.
Pachnie nieziemsko.
Tak.
Więc tak, to chyba tyle od nas, prawda?
Piszcie, jak wam się podobało, czy chcecie tego typu więcej filmików, ponieważ jakby...
Tak. Jakichś, nie wiem, zazwyczaj właśnie, nie wiem, fajnych, jakichś innych dań, no bo nie będziemy wam pokazywać, jak zrobić, nie wiem, właśnie schabowe.
Tak.
Aczkolwiek Katzi gotuje tyle fancy różnych rzeczy, że myślę, że mamy trochę materiału i przeważnie Katzi i tak w końcu wymyśla coś nowego, więc jakby to nie tak, że utknęłoby.
Coś się wymyśli.
Raczej to nie jest rzecz, która będzie się pojawiać, nie wiem, co tydzień czy coś takiego, ale nie wiem, raz na jakiś czas na pewno, jeśli będziecie mieli ochotę.
Oczywiście.
Jeśli macie pytania na temat przepisu, no to walcie w komentarzach, dam znać Katzi i ona wam chętnie odpowie. Ewentualnie odeślę do miejsca, skąd to wzięła z internetu.
W sensie, no tego nie ma w internecie, bo to jakby wymyśliłam głównie sama.
No tak. No tak, ale jeśli takie jest, no to no.
Ale no.
No to tyle od nas, nie wiem, możecie nam życzyć smacznego. Jest oto, nie wiem, qurrito, pierwsze z wielu, które zrobimy dzisiaj.
Tak.
I tyle.
Na razie!
Pokiwaj. Na razie.